Wypiszmy nasze współczynniki. Oblicz wyróżnik funkcji kwadratowej f, jeśli. Wypiszmy nasze współczynniki. A to jest minus cztery, B stoi przy x to dwanaście, C wyraz wolny minus dziewięć. Liczymy deltę. B kwadrat minus cztery razy nasze A i razy C. To mamy sto czterdzieści cztery minus i cztery razy cztery razy dziewięć to sto czterdzieści cztery. Nasz wyróżnik delta wynosi zero. Podpunkt B. Zobacz, wypiszmy współczynniki. A jest ile? Przy x kwadrat minus jedna druga. B stoi przy x, to jest pięć. C to jest wyraz wolny, nie ma go tutaj, czyli zero. Przechodzimy do delty. B kwadrat dwadzieścia pięć minus cztery razy A to minus jedna druga razy C to zero. Zatem dwadzieścia pięć i druga część coś razy zero to zero. Krótko dwadzieścia pięć. Podpunkt C. Wypiszmy współczynniki. A przy x kwadrat to jest pierwiastek z dwa, B przy x nie ma x, a więc zero, C wyraz wolny dziewięć. I liczymy naszą deltę. B kwadrat minus cztery razy A razy C. To jest minus trzydzieści sześć pierwiastków z dwa. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.